Widzowie, nadszedł ten dzień, mamy dzisiaj Sylwester 2024, już zaraz, już za moment będziemy świętować, bawić się do białego rana razem z moimi widzami. Wszyscy są dzisiaj zaproszeni, już SmileSlow też jest i wszyscy się przebieramy. Ja oczywiście jestem gotowa jako pierwsza, oni oczywiście mają ogon, jeszcze się przebierają, ale mamy jeszcze trochę czasu do tej imprezki. Zaraz wszystko będziemy stroić na Brookhaven na imprezę i będziemy razem w ekipie z Alkiem, z Sebkiem, z widzami. Będzie też nowa koleżanka, będzie sam SmileSlow, będę ja, będzie się naprawdę działo, będziemy się bawić i ocencie moją stylówę w komentarzu. Zostawcie też łapeczkę w górę, kto się cieszy, że jutro już nowy rok, widzowie. Może wy już to widzicie w nowym roku, a może jeszcze ktoś to ogląda w starym roku, więc napiszcie w komentarzu. No i dzisiaj się bawimy! Zróbmy ostatni wyścig na łapeczkę w górę w 2023.
A właśnie!
Ostatni wyścig w tym roku.
Słuchajcie, robimy ostatni wyścig. Nie wiem, czy pamiętacie, ja robię takie wyścigi na apeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Czy wy widzowie, czy my? Ej, pamiętacie te nasze wyścigi? My się tak wtedy szybko ścigamy.
Kiedyś to było.
Na apeczkę w górę! To będzie ostatni wyścig w tym roku, bo się kończy! Ale super! Uj, <laughs> aż walnąłem w mikrofon.
<laughs> To dawaj, ustawmy się tutaj w linii.
Dobra. No to zaczynamy. Oj, czekaj, aż <laughs> mikrofon dostał strzała normalnie.
Oni już strzelają, pierwsza próba fajerwerek jest, zobaczcie.
Co? Ej, nie ma już strzelania! Nie ma już strzelania, jeszcze Sylwestra nie ma. Gdzie te fajerwerki? Halo, proszę to wyłączyć!
Właśnie, weź chowaj te
Gdzie oni tutaj to
Proszę
Fajerwerki.
strzelają?
fajerwerki.
wyłączyć te fajerwerki.
Zobaczcie.
Oni już robią pierwsze próby, nie strzelamy na razie. Dobra, no to w takim razie weźmy, zróbmy ostatni wyścig, wszyscy ustawiamy się tutaj.
No to chodźcie, staniemy tutaj, robimy wyścig.
Wszyscy ustawiamy się tutaj. Nie strzelamy, halo! Nie, nie
Halo, halo, proszę
<laughs> To jeszcze nie
teraz!
zastopować, nie strzelać.
północ!
To jeszcze nie północ, nie strzelajcie fajerwerkami w dzień, to i tak nie widać, bo jest dzień.
No właśnie, my potrzebujemy nocy, żeby było pięknie widoczne.
Oni już strzelają fajerwerkami, no weźcie, poczekajcie, to musimy strzelać w nocy.
Nie strzelać, nie strzelać, stop, stop, robimy wyścig.
Okej, ustawcie się, ustawcie się! Jak ja walnę swoją fajerwerkę, to wy będziecie wszyscy w szoku normalnie. Jak ja walnę swoją fajerwerką, no to dawajcie, wszyscy robimy wyścig na apeczkę w górę.
Dobra. Dokąd się ścigamy?
Stójcie wszyscy.
Do
Dawajcie, tutaj, no. Tu będziemy ścigać się do końca tej ulicy.
strażaków.
No dawajcie. 3, 2, uwaga, wyścig na apeczkę w górę.
2.
Czy wy klikniecie apeczkę?
Jeden, startujemy!
1, teraz! Dawaj, biegniemy, biegniemy
1!
Lecimy, dawajcie.
wszyscy, go, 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 rura!
Jestem pierwszy, ha, ha, ha,
Ja cię zaraz
Ostatni
ha.
dogonię, zobaczysz!
wyścig w tym roku na apeczkę w górę! Woohoo!
Wyprzedzam
Ja to
Och.
Sebka!
wygram, ja to wygram.
Jesteście słabi, nie dacie rady, ha, ha, ha.
Ej, ja jestem zmęczony.
Wyprzedzam Sebka, wyprzedzam!
Mnie jeszcze grypa wzięła, ale daję radę. Dawajcie, dawajcie, biegniemy, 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 rura wszyscy!
Nie ma tak, Sebek oszukuje! Bo to miał być wyścig bez dodatków.
Ja nie oszukiwałem.
Szybko, szybko, zasuwamy! Ziu, ziu, ziu!
<laughs> No nie!
Jesteśmy! Kto wygrał, proszę państwa?
Ja nie wiem, kto wygrał, ja wygrałam.
Ale teraz najważniejsze pytanie.
<laughs>
Gdzie robimy Sylwestra? W jakim miejscu na Brookhaven, Patty? W jakim miejscu robimy tutaj?
W samym centrum ja myślę, żeby wszyscy mogli nasi widzowie do nas dołączyć i żeby łatwo było znaleźć nas.
W samym centrum. Okej, dobra, Patrycja mówi, żebyśmy zrobili w samym centrum Sylwestra. No to robimy. W samym centrum koło fontanny. Robimy największy Sylwestra na Brookhaven. To będzie tak superaśnie.
A skąd ty masz
Będzie tak.
Największy Sylwek!
taki szybki rower?
Ej, co mi się stało?
Dawajcie, dawajcie.
No dawaj, lecimy.
Szybkiej. Ale walniemy tą fajerwerkę. Ja odfrunę normalnie fajerwerką w górę. <laughs> Będzie superaśnie.
Ale będzie impreza, no.
No właśnie, uważaj, ty się nie zbliżaj do ognia, bo jeszcze ciebie wystrzeli w kosmos.
Okej, dekoracje. Zaczynamy dekoracje. Zaczynamy dekoracje. Dawajcie tutaj, wszyscy musimy postawić.
Ale super.
To dawajcie, rozstawiamy.
Robimy dekoracje. Go, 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 go.
Dobra, dobra, zaczynamy, otwieramy propsy.
Tak, otwieramy wszystko i dekoracje.
I oczywiście balony, balony dawajcie, tak żeby było...
Pochodnie postawię tutaj, pochodnie, patrz, pochodnie.
Wszystko trzeba tu porozstawiać ładnie.
Ma być bardzo ładnie
Rozstawcie wszystko.
Tak,
właśnie.
Balony, balony dawajcie,
elegancko, tutaj po kolei wszystko
Ale
jeden, drugie, trzecie.
stawiamy.
też nie tak jedno na drugim, żeby nie było aż, wiecie, za mocno.
Tutaj dawajcie, dawajcie, tutaj może będziemy koło huśtawek, tutaj jest troszeczkę miejsca. Ja namiota postawię.
To dajmy koło huśtawek.
Namiot postawiłem.
Koło tego wszystkiego. O, pięknie, pięknie.
Gwiazdki postawiłem, jedne, drugie, trzecie, czwarte, piąte, patrzcie,
Ja balony rozstawiam.
Ja
postawiam tutaj.
Jak ładnie, ja postawię tutaj balony.
tutaj te lody, żeby też były.
Ej, tutaj nie mogę.
O, serduszka jakieś.
Okej, ja postawię prezenty, patrzcie, tutaj prezenty postawię też na nowy rok. No, patrzcie, wszystko robimy.
Ej, ja przy petardach dam znaki stop, żeby nikt nie podchodził, nie?
<laughs> Znaki stop robimy.
Ej, <laughs> huśtam się, co tu się dzieje?
No a tutaj zróbmy to sobie, jeszcze postawmy tu.
Ej, naprawdę się coraz ładniej robi i
Dawajcie
Dobra, tak zróbmy,
mocno.
coraz więcej balonów.
okej. Dekorujemy, dekorujemy wszyscy, napiszcie im, że dekorujemy.
A nie na ulicy nie mogę stawiać stopów.
Dekorujemy, na ulicy nie można niestety stawiać, ale możemy postawić tutaj.
No nie można, nie można.
Patrzcie, jak ile już rzeczy mamy i ile dekoracji, widzowie. To będą najlepsze Sylwestra w tym roku i będziemy wszyscy tańczyć, ale będzie suprasie.
Nawet budynek policji ustroiłam, słuchaj. Pizzę tu stawiam, zobaczcie.
Choinkę postawię. Ej, tutaj w środku można jeszcze stawiać. Można tu stawiać? Ej, mogę tu stawiać, patrzcie, mogę już tutaj stawiać. Ej, patrzcie.
A będziemy kamerować, to ja kamery
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Ej, są takie fajne rzeczy, zobaczcie, co to jest.
porozstawiam.
Stawiamy, stawiamy, stawiamy wszystko, stawiamy tutaj. No, dajmy teraz tutaj.
Kolorowe rzeczy takie, o, tak.
O, wow, ale pięknie, ale superaśnie, gwiazdki postawię też. Patrz, gwiazdki, to rozpaliło ognisko. Co to się dymi? Ej, nawet dym
Ej,
No, to są takie
postawili.
kopci się, za bardzo, za bardzo mi się coś
efekty specjalne.
Efekty specjalnie.
podpaliło.
Efekty specjalne. Nadajemy teraz dym taki.
Nie, na niebiesko, o.
Czerwony dym teraz daję. Czekaj, czerwony dym postawię. Wow, na niebieski dym.
Ja barierki
Ole kozacko.
Wow, jak to wygląda.
stawiam, żeby nie podchodzili za blisko.
Czerwony dym.
Ja na pochodnie jak ładnie wyglądają.
Jo, dobra, już niedługo będzie noc. Już mamy 14. Niedługo będzie wieczór i wtedy robimy wielką balangę.
Ej, może jakiś namiot postawimy, czekajcie.
Ej, a gdzie będziemy tańczyć? Gdzie będziemy tańczyć?
No właśnie, ej,
Jeszcze światła dajcie.
Na ulicy!
potrzebna jakaś perkusja, jak to nam zagra, niech ktoś postawi perkusję.
A nie.
Ja pizzę rozstawię, patrzcie, pizza jest normalnie.
Na ulicy? Ej, światła dajmy, światła też dajmy, światła też dajmy. Czekaj, ej.
Kto chce pizzę, kto chce pizzę?
Rozstawmy tutaj jedne światła, drugie, patrzcie ile świateł będzie. Jo, największa balanga.
Ej, co tu jest tyle dymu? Kto to zrobił?
Największa, ej, dawaj, stawiajcie światła.
Ja to zrobiłam, taki dekoracyjny dym.
Światełka dawajcie wszyscy.
Światła, światła dawajcie, więcej świateł, więcej świateł, żeby wszyscy nas widzieli z kosmosu nawet, żeby
Jeszcze więcej? No dobra.
O, patrzcie, jakie światełka dałem, ładne, białe.
widzieli nas z kosmosu. Wow, ale super raśnie jest, naprawdę podoba mi się. A jak ja walę
Mega ładnie.
Ale ślicznie to jest.
fajerwerkami. Ej, i wtedy wszyscy odpalimy fajerwerki, to będzie wtedy super raśnie. Dawajcie jedzenie i tak dalej, wszystko musimy mieć, pizza.
Można też zmieniać kolory tych lampek, jak coś.
Pizzę jemy.
Wszystko rozdajemy, tutaj dajemy,
Jaka dobra, jaka dobra.
Dawajcie, robimy jak najbardziej
żeby ładnie było.
Ale jest mega kolorowo.
kolorowo.
Co ty robisz?
A, jakie dobre, skupka smaczna, wszystko smakuje.
Daj też się napić.
Dobra, i słuchajcie, musimy też, najważniejsze jest to, żebyśmy ubrali się, musimy ładnie wyglądać.
Ja już jestem gotowa, słuchaj, ja mam idealną kreację.
Da, teraz weźmy fireworks, fireworks.
Ja też tutaj wpisuję.
Okej, fireworks, nie znaleziono wyników, co? Jak? Fire, czekaj.
Ja mam.
Fajerwerki!
Da,
Ja jestem imprezowo ubrany.
O, jakie fajne!
okej, firework, dobra, mam fajerwerki, patrzcie, po lewej stronie tam, po prawej, dobra, nieważne, widzicie to. Biorę fajerwerką. <gasps> Jo, ile będę miał strzelania! Biorę kapelusz sylwestrowy.
To są zimne ognie, ja mam zimne ognie nawet.
I a ile fajerwerków, zobaczcie! Ulala, będę odjazd, <laughs> ile mam fajerwerków, widzicie to? Jo, patrzcie na mnie! <laughs> Ile fajerwerków na łepetynie. Ej, już zaraz 15, ściemnia się powoli.
A ty się ubierz jakoś.
Ej, ściemnia się, coraz ciemniej, musimy się pospieszyć.
O, trzeba się rozświetlić.
Już się robi 16, szybko czas leci na Brookhaven, niedługo będzie 24, 17, sorry, 17, 17, 17!
17 już! Jeszcze ile godzin zostało?
No dawajcie szybko,
7 godzin!
Jeszcze 7 godzin, spieszmy się, spieszmy się, dawajcie, bo czasu nie ma, ale dekorujemy.
szybko, spieszmy się. Jakieś bębny dajmy może.
Wow, wow, jak to wygląda już.
Wow, jak to wygląda superaśnie!
Tu już miejsca nie ma.
Ej, to jest moja kreacja.
Ej, mam nadzieję, że jeszcze możecie stawiać coś, bo ja już nie mogę.
Widzowie, zostawcie ostatniego subika na kanale Patty i moim. Ej, na wszystkich kanałach, widzowie.
Zostawcie!
Wejdźcie na kanał też Patty, zostawcie ostatniego subika w tym roku. Pamiętajcie, bo wtedy już nie będzie.
Dokładnie, ostatni w tym roku można wbić.
Ostatnie rzeczy w tym roku, jest wtedy nowy rok, ale superaśnie będzie.
Ja już ćwiczę tańce, zobaczcie. A gdzie my tańczyć będziemy?
Tańce, hulańce, dobra. No to w takim razie tu mamy, patrz ile rzeczy przygotowanych, tylu rzeczy na Brookhaven jeszcze nigdy nie widziałem.
Ja na fortepianie nam zagram.
Ja nie mogę, jak to się z góry prezentuje.
Fortepian nawet? Ty na
Wow!
No, mogę zagrać wam coś.
fortepianie jest. Dobra, ej, i teraz przygotujmy też zaraz fajerwerki, już się ściemnia, 18 godzina.
O!
Fajerwerki rozkładać tutaj.
Jak to wygląda?
A nie, bo czekaj, bo jeszcze tylko nie odpalajcie tych fajerwerków.
Nie, bo jeśli postawicie, to one od razu zaczną strzelać, wiecie?
No. No to nie, od razu nie strzelajcie nimi, nie? Na światło mamy, ej, zmieńcie jeszcze kolory świateł. Ej, dobra, są fajne, jo!
Ej, z daleka jak to się
Ej, teraz jest ładnie, nie
Największa...
prezentuje, wow!
zmieniajcie ich.
Będą nas widzieć w kosmosie nawet.
Ej, no będą nas widzieć w kosmosie. Ej, naprawdę, to z góry nawet widać. Helikopterem polecę do góry. Czekaj, helikopterem będzie widać?
A ja sobie odleciałam kamerą do góry, no to weź, jak to kozacko wygląda.
Hu, hu. Okej, biegnę. Dobra, wiecie co? Czekaj.
Wow!
Biegnę do helikoptera, dawajcie, przylecimy się helikopterem. Idziecie za do mnie? Za mną? Ostatni lot.
Dobra, ja idę z
No,
To ja
tobą.
idziemy.
biegnę, biegnę do ciebie.
Ostatni lot helikopterem będzie w tym roku.
To chodźmy do góry.
Hu!
Dawajcie na górę.
Hu! Skaczę jestem!
Chodźcie wszyscy razem.
Chodzę do samolotu, okej, jestem, bo odlatuję zaraz, dawajcie. Odlatuję zaraz.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, już biegniemy.
Czekaj.
Dobra, idą, idą, idą.
Siedzę.
Ile was idzie tutaj? Jesteście w środku? Lecimy do góry.
Ej, ja nie mogę wejść już, nie
Tak jest.
<laughs> Nie.
ma miejsca dla mnie.
Lecimy. <laughs> Ta nie
Alek się nie
A Alek,
ma miejsca.
zmieści.
ty pobiegnij za nami.
Alek nie ma miejsca, dobra, patrzcie jak to z góry wygląda, jo!
Ja co ze mną?
Jak to wygląda.
Wow, ale superaśnie.
Imponujące.
Lecimy do góry, patrzcie na to. Jo, jak to wygląda w ogóle. Czekaj, lecę na dół, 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 lecę na dół.
Ja! Ale fajnie.
Woohoo! Ale fajnie, zobaczcie teraz to, jak to się świeci w ogóle.
Już jest 19, słuchajcie, po 19.
19 już godzina, jak szybko czas leci, zaraz 20 i 24 nowy rok wtedy.
Ej, ktoś tam z góry strzela, czy to Alek?
Ej, ktoś strzela? Czekajcie.
Kto tutaj strzelał z dachu policji?
Alek, Alek, nie wolno jeszcze odpalać.
To nie ja, to nie ja.
Patrz, szeryfem jestem, ej, zmieniam w ogóle tego, patrz, agencja, mogę zmienić wojskowy, widzisz to?
Nie, jeszcze nie odpalamy. No widzę, widzę.
Bogaty, patrz, bogaty jesteśmy teraz.
Uważaj, bo zaraz...
O nie!
O nie, coś ty zrobił,
<laughs>
Wow,
rozbijemy się.
Uwaga!
jak walnęliśmy.
Musimy być cali na imprezę.
Jak walnęliśmy, lol, do rana musimy być cali na imprezie.
Uważajcie na siebie, bo wy zaraz tam krzywdę co zrobicie.
Lecę na dół,
O nie, spadłem.
Kto to wypadł?
wow!
Ło!
Wow, ale zdarzenie wielkie!
Co ty? No weź, bo popsujesz nam, ja wysiadam.
Helikopter walnął, ja, co się dzieje z helikopterem?
Co ty żeś narobił?
To jest! Helikopter ma wypadek, patrz, co się dzieje!
Ja wyskoczyłam, bo to jest niebezpieczne.
Ej, to jest dziwna rzecz. Ja też wyskakuję. Jak mnie wywaliło! Ej, wywaliło mnie na drugi koniec
20 godzina już jest.
Ej, bo już 20 jest, czasu coraz mniej.
Brookhaven mnie wywaliło. Ej, czekajcie za mną! Wywaliło mnie do...
No to dawaj, musisz do nas dołączyć, bo zaczniemy bez ciebie.
Jo, nie, nie, nie beze mnie. Czekaj, uwaga, prędkość 200. Jedziemy.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No wywaliło mnie na drugi koniec Brookhaven. A jadę, jadę, jadę.
Co?
Ojeju.
Okej, jestem. Jestem, prrr, Wiśnawio.
Wow, siemano.
Okej, przejechałem, okej. Dobra, jesteśmy. Ile rzeczy tu przygotowanych. Dobra.
Dobra, no to zacznijmy się bawić, no bo musimy
No co,
Okej,
czekać, nie?
kiedy te fajerwerki? Ja chcę fajerwerki.
zaczynamy pierwszy taniec. Patrycja, można cię prosić do ręczki?
Tak? Można.
Aha, podaję ci rękę. O.
<laughs> Widzisz, jak ja tańczę?
To ja tu z koleżanką będę tańczył.
Okej, to ja biorę Patrycję do tańca, a czekaj, bo musimy wybrać. Chłopaki, kogo wybieracie? U, tu jest ładna dziewczyna. U, ile. Same ładne są dziewczyny. Ja biorę Patty.
Same blondi prawie.
No, blondi. Okej, to sobie wybierzcie Sebek, Alek, wybierzcie, bo wy dziewczyny nie macie.
Ale
Dobra, no
<laughs> Alek,
chodź, ja włosy
to się ogarnie.
Sebek, poszukajcie dziewczyny se.
przebiorę dla ciebie.
Kto ze mną zatańczy? Zapraszam, Sebek.
Dobra, chodź, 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 idziemy.
<laughs>
Ja ściągnę fajerwerki, cześć, ściągnę fajerwerki, żebym lepiej do tańca był. Ubiorę sobie garnitur taki lepszy, żebym jakoś tak lepiej
No właśnie, ubierz się jakoś, żebyś jakoś wyglądał. Patrzcie, widzę, jak ja tańczę.
elegancko wyglądał, żebym, no. To wezmę sobie, czekajcie, wezmę
<laughs>
Patrzcie, ile ja mam dziewczyn do tańczenia.
sobie.
To jesteś ty?
No ja w tej masce
Jak ja w ogóle garnitur.
Wow, a nawet ja do ciebie przyszłam, patrz.
kolorowej to ja. No, raz, dwa, trzy, cztery,
Dobra, ej, czekaj, Patrycja jest moja.
<laughs>
pięć, sześć,
Patrycja, wziąłem.
Patrycja jest moja.
Alek jest w niebie.
Ej, wziąłem ten, czekajcie, czekajcie, tańczymy wszyscy?
siedem dziewczyn dookoła mnie.
Tańczymy wszyscy? Ja, no to tańczymy. Uwaga, balanga, balanga! Teraz czekaj,
Tańczymy wszyscy
Ale
gdzie jest taniec?
razem.
siedem kobiet, nowy odcinek.
Woo!
Gdzie jest? Tańczymy! Pu, pu, pu!
22, jeszcze 2
Tańczymy, balanga!
Dawajcie,
Woo!
godziny.
tańczymy!
Tańczymy, tańczymy!
Woohoo!
Bawimy się, bawimy się, dawajcie!
Wow! Ale muza.
Tańczymy, do, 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 do.
Wow.
Dawajcie! Ale impreza!
Lecimy, Sylwestra, widzowie! To jest pierwszy taniec.
Sylwester!
Ej, 22, za 2 godziny odpalamy fajerwerki.
No już za półtora właściwie, za półtora.
Ej, szybko to leci, widzowie, szybko to
Już coraz
Wow, jak ja się cieszę!
leci.
bliżej, coraz bliżej.
Za 2 godziny fajerwerki, ale będzie superaśnie. Woohoo! Będzie
Już się nie mogę
Wiwat!
kozacko.
doczekać.
Uhu, tak się cieszę!
No ja też się nie mogę doczekać.
Czemu nie ma DJ-a?
No to w takim razie...
No właśnie, kto jest DJ-em?
Ej, czemu nie ma DJ-a? DJ, DJ!
A my sami sobie
DJ Tomcio!
DJ SmileSlow!
DJ-ujemy.
Ja chcę tego rapera słynnego, SmileSlowa. Gdzie jest ten raper?
Dobra, okej, teraz Patrycja.
No to dawaj, śpiewaj!
Patrycja, można cię zaprosić do tańca, tylko chcę Patrycję, bo nasz pierwszy taniec sylwestrowy.
Tak.
Da, okej, zatańczymy, czekaj, podam ci rękę, czekaj, żebyśmy normalny taniec tylko zrobili, nie? Normalny taniec, normalny taniec, Patty.
<laughs> Jak się to normalnie tańczy?
<laughs> Tańczymy ze sobą, daj, daj, blisko, bliżej, bliżej, o, elegancko, patrz.
<laughs> Nie tak blisko, bo mi makijaż popsujesz.
Czekaj, tak wezmę, o. No, tańczymy, patrzcie, z Patrycją nasz pierwszy taniec. Uuu, ale się ruszamy, ja.
<laughs> Wow! No, ekstra, ekstra.
Patrz na to, jak lecimy, jak tańczymy z Patrycją, nasz pierwszy taniec.
My też super tańczymy tutaj z dziewczynami.
Alek, dawaj, taniec, taniec.
Wow!
Dawaj, Sebek, pokaż, nie muszę być gorsi.
Ło, Patrycja co zrobiła, lol, co ty szpagat zrobiła?
No widzisz, jak ja umiem?
To jest Patrycja, jaki szpagat zrobiła.
Ej, dobra, pół godziny musimy zacząć szykować!
Ej, fajerwerki!
Szybko, bo nie zdążymy o północy!
Za pół godziny nowy rok!
Fajerwerki!
Fajerwerki, szybko piszemy!
Tak, szybko!
Za pół godziny nowy rok! Za pół godziny nowy rok!
Fajerwerki, szybko!
Ej, za chwilę Rok!
Uuu, nowy rok przestańcie tańczyć!
No, dawajcie, dawajcie, rozstawiajcie!
Fajerwerki przygotujcie, przygotujmy, z propsa weźcie.
Fajerwerki!
No.
Dobra.
Piszę im.
Z propsa, czekajcie i zaraz będziemy stawiać.
Dobra, dobra.
Weź, piszcie im wszystkie, nie teraz, nie teraz, uwaga!
Ej, jeszcze już, dobra, liczamy! 5, 4, 1!
3, 2, teraz, dawajcie, dawaj, rura, rura, fajerwerki,
Teraz, teraz, patrzcie!
Woo!
fajerwerki, dawajcie, dawajcie, strzelamy!
Lecą
Strzelamy teraz
Dawajcie,
fajerwerki!
fajerwerkami, dawajcie, odpalamy wszystkie fajerwerki!
strzelajcie! <laughs> Nie mogę
Ja już
Czekaj, zaraz postawię,
strzelać!
odpaliłem!
gdzie one są?
Wszystkie muszę to usunąć. Dobra.
Dawajcie, strzelajcie, strzelajcie! Gdzie te fajerwerki są, nie widzę ich.
Strzelamy, strzelamy, strzelamy!
A tu
Napiszę im, żeby odpalali wszyscy!
Dawajcie, wszyscy
no widzę,
Dawajcie!
odpalamy!
widzę, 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 strzelajcie, dawajcie, dawajcie! Nawalamy fajerwerkami! Czekaj, uwaga.
Ale kolorowo!
Mocno!
Ej, mamy limity rekwizytów!
Wow! Ja już usuń te, które masz i dodawaj!
Nie, no serio? Ora, usuwam, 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 usuwam.
Dawaj, stawiajcie
Ale jest pięknie!
Dawajcie,
Tak,
wszyscy, bo się
dawajcie,
o to
Jak
dawajcie, strzelamy!
skończą!
chodzi!
ładnie!
3, 2, 1, dawajcie, strzelamy!
Nowe!
Ruro!
Lecimy!
Dawajcie, wszyscy!
Woo! Sylwester!
Lecimy! Szczęśliwego
Szczęśliwego nowego
Nowego
nowego roku,
roku!
roku!
widzowie! Woohoo!
Woohoo! Ale ładnie!
Nowy rok, jak superaśne fajerwerki nawalamy!
Jak ekstra!
Ja!
2024 będzie najlepszy!
2024, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, widzowie! Superaśnie jest! SmileSlow Team, pamiętajcie!
Oglądajcie nas nadal!
SmileSlow Team, oglądajcie nas w nowym roku, prosimy!
Patty, SmileSlow Team, Patty Team.
<laughs> Nie zapomnijcie o nas!
Alek też!
No właśnie, o Alku, SmileSlow Team, Patty, tak samo Patty Team, kto jest Patty Team, pamiętajcie o Patty, tak samo tu jest Patty elegancko, no.
Patty Team! <laughs>
Pamiętajcie o nas, widzowie, w nowym roku, kto będzie w styczniu, napiszcie w komentarzu, kto będzie nas oglądał w nowym roku, kto będzie z nami cały czas przez ten nowy 2024 rok. Wow, życzę wam, Alek, życzę tobie dużo zdrowia, szczęścia. Gdzie jest Alek, gdzie tu Sebek?
Ale to nie ja, jestem za tobą, ja na
To ja.
Wszystkiego najlepszego, chłopaki!
motorze jestem.
Sebek, dużo szczęścia, zdrowia, Alek, dużo szczęścia, zdrowia i żeby dobrze ci układało się w nowym roku,
Dzięki wzajemnie!
A zatańczysz ze mną w nowym roku?
żebyś tyle nie pyskował, da, tańczymy, tańczymy, uwaga, pół, pół,
<laughs> Dawaj ze mną, o,
Najlepszego, widzowie!
tańczymy!
dobrze, i teraz czekaj, teraz tak, o.
Lecimy, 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 tańczymy, rura!
I teraz tak, o.
Chłopaki teraz się bawią, teraz chłopaki taniec, chłopaków
Teraz
No to se
taniec.
chłopaki się bawią.
chłopaki idźcie, my dziewczyny!
Teraz
To
A pak jak ciastko mam w
taniec chłopaków.
tańczymy!
buzi, ty.
Woo!
<laughs>
Taniec chłopaków teraz, dziewczyny ze sobą mamy tutaj, ja.
O, makarena, makarena. Ty, ty, ty.
Down, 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 a lecimy, ja cię kręcę, dobra, mamy nowy rok.
Teraz bioderkami.
Woo! A teraz to ma jestem zmęczony, da.
A my teraz tańczymy dalej.
Puszczamy, <laughs> tańczymy dalej, my idziemy się bawić.
Dobra, idziemy spać.
Widzowie, a was zapraszamy na kolejne odcinki już jutro w nowym roku. No w zasadzie dzisiaj, bo już dzisiaj nowy rok. Zapraszamy, więc pamiętajcie, czekajcie i no co, do zobaczenia. Do później! Szczęśliwego nowego roku!
Na razie!